Witamy w kolejnym odcinku z cyklu.
The Swords of Ditto.
To my.
KapiBarry. No jak mieliśmy się przywitać?
No właśnie.
Musimy przećwiczyć przywitanie.
Na pewno. Dobra, jedziemy z tym koksem.
Dobra. Autobus.
Nie, tutaj dungeon jakiś mamy.
Gdzie jest?
No nie wiem, gdzieś mamy. No zobacz, na mapie, u dołu.
To czekaj. Na dole. Dobra, lecimy na dół. A musimy iść chyba po czas jeszcze, nie?
No ale jeszcze nam nie zaczął odliczać.
No jeszcze nie.
Jak zacznie odliczać, to się zaczniemy martwić.
Tak?
Tak myślę.
Tutaj ta kupa kamieni. A czy my nie musimy tym kijem naszym rozwalić tego? Raczej nie.
Ale czymś może musimy w to rzucić, trafić. Ale nie wiem, o co tu chodzi. Słuchaj.
Nie wiem. Dobra, może idźmy do następnego, co? Tylko
No.
muszę sobie gwizdek ustawić. I który? Ten obok domu?
Tutaj, no. Bo
A ten z gwiazdką? Dobra, obok domu.
ta muzyczka tu jest najlepsza po prostu. Boże, jaka ulewa u nas jest. Masakra po prostu.
Dobrze, bo się chłodniej zrobi trochę. Do góry. Ogniem, ogniem go.
Wow!
Fajne to jest, nie?
O, tu jest płyta.
Płyta. No. Dobra, to jest to?
Mhm.
To chyba nie jest to.
Jeszcze inny?
Jeszcze inny jest. Wow. Teraz tutaj drzewo chyba padnie.
Też nam się tak wydaje. <gasps> Boże, co tu się dzieje? Po prostu u nas jest oberwanie chmury. Grad! To jest grad.
Tak, grad.
Boże. Normalnie jakaś patologia.
Armagedon. W trakcie nagrywania tej serii był Armagedon na świecie.
Tak.
Będziecie wiedzieć, który to dzień był.
To jest ten, nadawanie na żywo z końca świata.
Tak.
Transmisja na żywo.
Czekaj, spopsuję to. Ale w sumie nie wiem, to bez sensu jest popsowanie tego miejsca. W którą stronę?
Boże, i gdzie idziemy? Chyba nas tu zaraz zabije ten grad.
Wyrąbię nam szyby.
No, nawet nagrywać się nie da. Te wszystkie dźwięki, które słyszycie, to dźwięki natury.
To nie jest szum w mikrofonie,
Nie.
tylko to są dźwięki końca świata. Na dół?
Tak? Boże, co tu się dzieje?
O nie, jeszcze spadłem do tego. Co tutaj jest? O! 50 tokenów, super, idziemy do góry.
Nie, to nie są tokeny, tylko te wiesz.
Celestial Tokens.
Coś tam, tak? Dla tego naszego wielorybnika.
Tak. On raczej nie lubi wielorybników. A zresztą kto lubi?
Dla naszego Big Fisha. O nie!
Atak szczurów. Dobra, idziemy do góry?
Do góry?
Nie wiem, bo oczywiście to jest znowu duże.
O Boże!
A czemu?
Trzeba tam wejść.
A nie mogę tego podpalić? Aha, jest tutaj kamień, poczekaj. Aha, bo to jest na kamienie. Dobra, teraz mi otwórz tamto.
Musisz tam iść, do lewej.
Okej. Czekaj.
Mam tam iść?
Robię nam exp. Dobra. Mhm.
Scary Dungeon.
100 tokenów.
Okej, mamy przejście. Otwieram ci przejście.
Dobrze, już idę.
Chodź tutaj, chodź.
Już idę.
Chodź szybko, chodź. No i co? I nic tu nie ma? Serio? Kamień jest.
Nic tu nie ma.
Bez sensu. A poczekaj, a gdzieś mamy jeszcze iść? Jeszcze do góry.
Ale tam jakby było przejście.
Patrz, jaki skorpion.
Chcemy powiedzieć, że my się tu teraz z powodzią mierzymy, ponieważ wszystkie okna nam
Wow.
pozalewało, kwiatki na balkonie poprzewracało.
Masakra.
No generalnie jest jakiś Armagedon.
Dobra. Do góry.
A, denerwujesz mnie znowu.
Patrz, jaki ptaszor pokrętny. Aha.
No.
To trzeba otworzyć. Czekaj. Wystarczy?
A tak.
Jest eter kolejny.
Pięknie sobie poradziliśmy. W ogóle jest mega Armagedon, nie? I tutaj widzę po tych...
Zaraz trzeba będzie... Dobrze, przeszliśmy.
No, ale trzeba by było
No.
wrócić się tam do góry i ten ostatni ten, nie?
Gdzie?
Tam. W lewo. W lewo.
Tu?
Toy Dungeon, no. Tutaj i...
A i ten obszar odkryć?
Tak.
Dobra. Bo tam mamy jeszcze jedno zadanie z gwiazdką. Dobra, czyli idziemy w dół.
Czekaj, bo sobie tu walnę. Chyba masz mało życia.
Poczekaj, bo troszkę dostałem. Jest pączek.
Tutaj?
A to co to jest?
Właśnie nie wiem. A to w ogóle świeciło.
Aha, ja się dziwię, że nie działa, jak ja dałam mu to coś.
No i włączył się zegar. I teraz powinniśmy sobie kupić jeszcze czas.
Mhm.
To nie wiem, czy lecimy jeszcze w dół? Może jakiś teleport tutaj będzie ten Kazu.
No właśnie. Przydałby się, nie?
Czyli teraz tutaj w lewo. Dobra, musimy to szybko zrobić w miarę. I w dół, i w prawo. Tutaj jest ten motel. Jest Kazu.
Super.
Okej. Jest motel tutaj. To co robimy?
Życie, życie, słuchaj, mój drogi.
Odkrywamy, czy... Dobra. Idziemy do tego motelu?
Boże, co to jest?
Nie wiem. Ale to jest chyba...
Welcome to the Hotel California.
Tak jest.
Such a lovely place. Mhm. Mhm.
To jest chyba Paris Hilton.
O, a my mamy chyba mu te Shiny Things oddać.
Mhm.
No.
Mhm. Ale mamy tylko na mysz. Mało mamy tego.
Extra Effective Toys. No takie różne tutaj są rzeczy. Idziemy stąd, nie?
Mhm. Wyciskamy stąd.
Aha, i nagle uspokoiło się.
Wszystko ucichło. Ale to w ogóle niedźwiedzio jest, czekaj.
A niedźwiedź co chce? Oskar to jest. Dobra. Uważaj, bo masz mało życia. To co, sprawdzamy jeszcze tutaj ten obszar? Czekaj, a na dole?
Możemy.
Nic, na dole nic.
Może uruchommy sobie mapkę dalej.
I pójdziemy po czas.
Tak.
Tam jest jakiś kolo. Aha, w ogóle na dole jest przejście jakieś.
Kolo. Mhm. Kolo w Cthulhu.
Czego ty chcesz, człowieku?
W ogóle bardzo mało czasu już nam zostało, słuchaj.
Tak, no właśnie musimy iść po czas.
To idźmy po czas. Jak nas stać?
Czyli on jest fishermanem.
W ogóle tu są kamienie w kształcie duchów, zobacz.
Tak.
Widziałeś je? Ej, słuchaj, bo już nam mało czasu zostało. Czekaj, uciekamy. To czekaj, wejdźmy jeszcze tutaj. Odblokujmy sobie i idźmy. Dobra, ciśniemy po czas.
Jeszcze tam jest jeden taki duży obszar w środku mapy.
Czekaj, bo tu mroczna koza jakaś jest.
Ale dał jedzenie.
No jest studnia.
Ale my tu byliśmy chyba.
Nie.
Ninja style.
No, ale w ogóle go nie widać. Jak z nim walczyć? Teraz. Udało ci się.
W ogóle zakaził mnie.
Jakaś czerwona studnia tu jest.
Dobra, słuchaj, bo musimy czas sobie kupić. 3. Szybko.
Już, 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 już.
Gwizdek.
Shrine. Już tutaj...
Ciekawe, czy nas stać.
Już tu chyba wiele nie zrobimy. Idę od razu kupić.
Idź od razu to.
Dawaj time. 250. Patrz, to moglibyśmy sobie jeszcze kupić. Tylko nie wiem, czy od razu?
Nie, myślę, że następnym razem, bo on ci daje tylko...
O jeden dzień chyba. Final day.
Mhm. A jeszcze raz?
300. No to już... Na więcej nas nie stać. I raczej nas nie będzie stać.
To musimy się wyrobić. No.
Okej.
No to co? Kończymy na dzisiaj.
Tak, to ten odcinek kończymy.
No. To pauzuj, bo czas nam leci.
I pauzuję, pauzuję.
Pauzuj, szybko.
Dobra. Dzięki za uwagę i cześć.
Dzięki, pa!